Spędziłem piątkowy wieczór, czytając raport kwartalny X R P, bo tak właśnie spędzam piątkowe wieczory. Ripple publikuje kwartalny raport rynków X R P, aby dobrowolnie zapewnić przejrzystość i regularnie aktualizować poglądy firmy na stan rynku kryptowalut. Ponadto Ripple zachęca innych z branży do budowania zaufania i wspierania otwartej komunikacji i podnoszenia poprzeczki w całej branży. Na wstępie czytamy wyjaśnienie spadków wszystkich kryptowalut w drugim kwartale tego roku: narastająca inflacja, strach przed recesją, wojna na Ukrainie, duża korekta na amerykańskiej giełdzie, widmo upadków BlockFi i Voyagera. W raporcie znajdziemy również kilka słów na temat N F T z rozwoju X R P Ledger, rozpoczętej współpracy z francuskim domem mody Baleine oraz firmą Lotus, które tworzą własne N F Ts oparte właśnie na X R P Ledger. Dzięki funduszowi Ripple Creator Fund twórcy budujący N F T na X R P Ledger mogą otrzymać wsparcie techniczne, finansowe i co-marketingowe, aby nawiązać kontakt ze swoimi potencjalnymi klientami i społecznością. Do tej pory twórcy otrzymali fundusze na projekty N F Ts obejmujące gry, metaversy, rozrywkę, sztukę i nie tylko. W drugim kwartale uruchomiono również OnAVAX, pierwszą międzyblockchainową platformę DeFi dla zasobów X R P Ledger i Avalanche. A teraz to, co nas najbardziej interesuje. Sprzedaż i zakupy w drugim kwartale. W ubiegłym kwartale całkowita sprzedaż X R P przez Ripple po wyłączeniu zakupów wyniosła czterysta osiem milionów dolarów w porównaniu do dwustu siedemdziesięciu trzech milionów w poprzednim kwartale. Pomimo złej sytuacji na rynku krypto, X R P nadal się rozwija, a cena coina spada ze względu na ogólną złą sytuację na rynku kryptowalut. Tutaj mamy właśnie tą sprzedaż w pierwszym i w drugim kwartale tego roku. Cały raport jest dostępny na stronie Ripple.